Siemka mordeczki, z tej strony ToMaSs, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale z GForSkins. Słuchajcie, na wstępie pamiętajcie, że wpisując kod promocyjny, słuchajcie, ToMaSs i ty, taki kodzik musicie wpisać lub wejść w pierwszy link w opisie, klikacie użyj i dzięki temu dostajecie 5% do ładowania oraz taką skrzynkę Milspec za darmo, która kosztuje złoty 60, czyli taką skrzynkę możecie sobie za darmo otworzyć i dropnąć skinka na przykład tak jak ja za złoty 28, więc eleganckiego sobie skinka po prostu możecie wypłacić. No nie wiem, jeszcze raz sobie otwórzę na przykład teraz o, za 60 groszy. Idziecie sobie do swojego ekwipunku, słuchajcie, ekwipunek i możecie sobie normalnie, o, brak towaru. No to jak nie ma towaru, możecie sobie wymienić na takiego skinka, możecie sobie normalnie wypłacić, pyk. I słuchajcie, wysyłany jest taki skinek na moje konto. Więc myślę, że to jest naprawdę super opcja, nie? Więc no i taki skinek powinien do mnie zaraz przyjść. Sobie go odbieracie, więc nic trudnego, wystarczy wpisać kod i mieć za darmo skina. Nawet słuchajcie, do 5 stówek, bo takie perełki można tutaj trafić, tak do 5 stówek. Tak, do 5 stówek, no. Już nawet chyba lepsze trochę skiny dalej, bo kojarzę, że był mech najlepszy, a tu jeszcze jakieś lepsze. Więc słuchajcie, przechodzimy do odcinka. Siemka mordeczki, słuchajcie, w dzisiejszym odcinku przetestujemy sobie, tak jak mówiłem w poprzednim filmie, skrzynki monsterowe, czyli potworowe jakieś tam. Beasta mamy jakiegoś Blooda i mamy Mysteriusa. Mysterius może być ciekawy, bo jest najdroższy. I mamy też Beasta za 4 zł. Po poprzednim odcinku mamy 7000 zł w puli, więc naprawdę jest to duża kwota i możemy sobie otwierać naprawdę, naprawdę dużo tych skrzynek, nawet tych drogich. I co, 8 zł wyciągnęliśmy, daliśmy dwie dyszki, słabo. Jeszcze raz. Teraz będzie lepiej. 4 dychy wyciągnęliśmy, daliśmy dwie dyszki, czyli mamy czysto teoretycznie jakąś dyszkę na plus ogólnie ze wszystkich otwarć. Teraz na minus, 6 zł na minus jesteśmy. Okej, teraz 2 zł na minus, jakoś tak. Ale za to teraz mamy 6 zł na plus. No, powiem wam szczerze, taka losowa jest ta skrzynka, chociaż teraz 4 dychy. No ryzykowne, jest ryzykowne, jak widzicie. Raz dostaniecie, no teraz dostaję ciągle. Ale jak widzicie, o, teraz nie dostałem. Na przykład teraz też nie dostałem. Otwieram teraz. I teraz też nie dostałem. I teraz 62 zł. Widzicie, jest losowa taka skrzynka, nie? I teraz straciłem. No, taka na zero wychodzicie. Nic specjalnego, nie? Lecimy do Blooda. To już jest skrzynka za 20 zł jedna. Otwórzmy sobie za stówkę. 5 takich. I tu mamy już fajnego famaska. Chociaż fajnego, nie no, ty 35 zł, tylko daliśmy stówę.
Okej, teraz będzie fajny dropik 7 dych, ale i tak 3 dyszki jesteśmy na minus. Kolejny 168, czyli 7 dych w sumie na plus jesteśmy, to spoko jest. 7 zł na plus to mamy kostkę do dropnięcia, na którą mamy fajne szanse, mamy też na rękawice. Da się to dropnąć, to na pewno, nie? Da się to dropnąć, to na pewno. Ale szczerze, nie przekonuje mnie ta skrzynka, naprawdę. O, chociaż teraz stówę na plus mamy, no. Mówię, takie skrzynki są ryzykowne, nie? O, teraz na plus. Albo otworzycie i stracicie. O, znowu na plus, albo otworzycie i zyskacie. Chociaż teraz na plus mi daje, no spoko skrzynka, na pewno lepsza od tej poprzedniej. Bo tu żeśmy już się prawie fortuny dorobili. <laughs> Nie no, jesteśmy na zero ciągle. Ostatnia skrzynka to już Mysterious, 60 zł jedna skrzynka. Mamy tu już fajne procenty. 5 skrzynek kosztuje mnie 300 zł, więc dajcie łapkę. Dajcie łapkę i docencie to. 300, 5 skrzynek, ale blisko flip knife'a było. Hajajaj. 152 zł. Jeszcze raz. 6 stów nam wpada na konto. 3 stówy na plus. Okej, 8 z tych na plus. Teraz na minus dwie stówki. Teraz na minus 120 zł. Na minus znowu. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Dobra, ostatni raz to otwieram, nie? Oj, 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 straciliśmy, słuchajcie, 500 zł na tej skrzynce, nie? Są w ogóle bitwy z tą skrzynką jakieś? Da się ją dodać tutaj. Mysterious. Nie, nie ma jej. Czekajcie. Ej, no to mi to nie działa, kurde. Klawiatura coś się ścina. Goldson. Kurde, fajną ma tą skrzynkę. Czekajcie, czekajcie, bo tu nie ma tych nowych chyba. Tych mysteriosowych skrzynek. Nie ma, nie ma, to zróbmy sobie na nuklearka. Bitwa, 3 nuklearki na koniec odcinka, słuchajcie, 3 graczy. Dobra, 4 graczy walimy sobie na bociki. 3 nuklearki za 5 stówek, no jest to chore, nie? To jest bitwa za 2,5 tysiąca złotych razem. Tuszol dołączył do mnie do bitwy jeszcze, nie wierzę, nie? Bitwa z Tuszolem, czajcie? No kurde, i tego się nie spodziewałem, że on dołączy. Ciekawe, czy ma streama. Ciekawe, czy ma Tuszol streama. Zobaczymy, czy wygramy z nim. Okej, na razie boty wygrywają. Kurde, ej, to jak Tuszol jest, to trzeba to wykorzystać. Leci dla mnie AWP za 230. Ej, mogę wygrać tą bitwę jeszcze. Dla Tuszola leci i dla... I co? I co? I wygrałem 1000 zł, nie? <laughs> Nie no, zarobiliście. Tysiak wygrany z Tuszolem. Kurde, takie bitwy to ja mogę mieć, nie? Tysiak wygrany z bitwą. Dzięki Tuszol za twoją kaskę, za twoje 5 stówek, które wydałeś na bitwę. Słuchajcie, no takim akcentem ja się z wami żegnam. Widzimy się w kolejnym filmie. Siemano.